Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko, tak jak obiecałem na streamie, mamy maskę chwały. <laughs> Proszę bardzo, wasze niki będą lądować tutaj na masce. Miałem to robić <laughs> gwoździem, ale nie wiem, czy to da radę. Kurwa, ta szyba tu już pojechała do końca. Niedobrze. Nie ma jak tego zakamuflować. <laughs> WD-40 może jakby kapnął, to by tam wciekło. <laughs> Nie byłoby widać może pęknięcia. Więc to są <laughs> pierwsze osoby, które trafią na maskę. Proszę bardzo. Maska spora, więc <laughs> spokojnie się wszyscy zmieszczą. Fajnie by było wszystkich subskrybujących tutaj walić, ale to by zabrakło miejsca na paparce. Także dobrze jest, majster idzie po wiertarkę. Hops. Że bardzo przepraszam. <laughs> Kurwa. Bardzo ładnie. Najgorzej, jak ktoś nick ma długi. <laughs> Proszę bardzo. Zbuduj sam dom. A tu jeszcze mam Mario Rally Team. Też długi nick. Weź to teraz wyżej. Żebym literówki nie zrobił. <laughs> Przypadkiem jakieś. Bo już nie poprawi.
Sam dom panie, a ja się znajdę do jasnej anielki. Pozdro majstry d miłego weekendu d i nie balować tam za dużo d 200 zł. Wojciech no i hej.
Ja też dawałem.
Ja też na maskę 30 euro.
Kurwa ma.
Dorwak ja to i ja chcę na maseczkę hehe 25 zł.
Andrzej, zdrówko. O kurwa.
Mnie nie może zabraknąć.
Ukryty talent majstra grawer. No tak.
Teraz na pewno buźka mrugająca okiem.
O kurwa. Mabel. Panie, znajdziesz się pan na maseczce <laughs> Bawaryczki. Congratulations. Misza Jago, kurwa.
Misza Jago no to lecim 100 złotych.
Pozdrawiam, pamiętaj, ogień na tłokach.
Variola Lightem. Nie wiem, czy to widać, ale widać słońce, jak ładnie błyszczy blaszka. <laughs> Robota zrobiona, zrobiona. Dopiero efekt będzie po zmyciu i zerwaniu plastidipa i zmyciu tej <laughs> farby, ale proszę bardzo. Cyk fuch. Maska duża, jakby ktoś chciał jeszcze na nią trafić. <laughs> Zapraszam na streama, na live. <laughs> Panie, bardzo dobra robota, podoba mi się. Bardzo ładnie wyszło. Pewnie jak to się zmyje, zardzewieje, to będzie zajebisty efekt. Git malina. Pozdrowionka. Do następnego. Cześć.